było wielu chłopków roztropków. Że oni nie będą na klon patrzeć i klękać na kolana, to po co tu przyjechali mruczeli, nie? To Matka Boża ich karciła. Jest to zapisane w kronice parafialnej. Burzycieli tu było wielu i szatan też wszedł tutaj. Poburzył w pewnym momencie myślenie Basi i Justyny. Kazał im do krawcowej chodzić, nikogo nie słuchać. Bitwa, w której znajdujemy się, to jest wielka rozgrywka intelektualna, bo Lucyfer uderzył wszystkimi siłami. Że to jest jego czas, to w moich kasetach poznajdujecie. Tam pokazuję, skąd się on wziął i skąd ma papiery, że ma, może szaleć po ziemi. Ukazał się znak na niebie, niewiasta obleczona słońcem i księżyc pod jej stopami. Na jej głowie wieniec z gwiazd dwunastu, a jest brzemienna, woła, cierpiąc bóle i męki. Oto inny znak ukazał się na niebie. Znak, oto wielki smok barwy ognia, mający siedem głów i dziesięć rogów, a na rogach jego siedem diademów. Ogon jego zmiata trzecią część gwiazd nieba i rzucił ją na ziemię. Stanął smok przed mającą rodzić niewiastą, aby skoro porodzi, pożreć jej dziecko. Smok barwy ognia, czyli będziemy go nazywali czerwony smok. Ogromny czerwony smok w wymiarze historii dwudziestego wieku, bo jest to cywilizacja szatana, jest to, moi drodzy, ateistyczny komunizm, który wszędzie rozszerzał błędy negacji i uporczywego odrzucenia Boga. Większość czcigodnych tu uczestników tego triduum przeżyła te lekcje. Ja należę do jednych z nich, gdzie ta indoktrynacja była nieprawdopodobna. To i lata siedemdziesiąte, ale ci, co przeżyli pięćdziesiąte, sześćdziesiąte, ci dopiero wiedzą, co się wtedy działo. Ogromny czerwony smok to marksistowski ateizm. Ukazuje się on z dziesięcioma rogami, to znaczy z mocą swych środków przekazu, aby doprowadzić ludzkość do nieposłuszeństwa dziesięciu przykazaniom.
Przykazaniom Bożym. Smok ma siedem głów, a każda nosi diadem, znak potęgi i władzy. Jego ukoronowane głowy oznaczają narody, których ateistyczny komunizm osiadł i panuje poprzez swą ideologiczną i polityczną wojskową potęgę. Dziś jeszcze na świecie jedna piąta cywilizacji ziemskiej jest pod reżimem tego czerwonego smoka. Ogromnemu czerwonemu smokowi poprzez wojny, przelewanie krwi udało się dokonać licznych podbojów. Jak obliczyłem, czerwony smok ma na sumieniu w dwudziestym wieku ponad sto dwadzieścia milionów istnień. Większość to są chrześcijanie i katolicy. Ogromnemu czerwonemu smokowi udało się w latach zdobyć ludzkość i przekonać do błędu ateistycznego, ateizmu teoretycznego i praktycznego, który zwiódł wiele narodów. Jakie on ma skutki? W Czechach dziewięćdziesiąt procent to się podpisują ateiści. W Polsce pięćdziesiąt procent ludzi nie chodzi do kościoła i w nic nie wierzy. Wszystkie te dane są kłamstwem. Tylko to pokolenie po czterdziestce zostało jeszcze niemocno przetrzebione. pięćdziesiąt procent Polaków dziś nie ma nic do czynienia z Kościołem. To jest dramat naszych katolickich rodzin. Całe młode pokolenia poszły, nie poszły za nimi, za nami. To się udało czerwono, czerwonemu smokowi, bo on w realiach polskich, choć ponoć już dwadzieścia lat, prawie jesteśmy w wolnym państwie, przepoczwarczał się na różne różowe, to blade kolory, by dalej funkcjonować i robić swoje pod tylko inną skórą. To diabelskie zadanie ogromnego czerwonego smoka polega na wyrwaniu całej ludzkości spod władzy Boga. Ktoś może powiedzieć, że tu wymyślam, że atakuję, że jestem przesadny. Pozwólcie, zacytuję wam parę słów papieży. My jesteśmy takie chłopki roztropki, bo już w tysiąc osiemset W czterdziestym ósmym roku papieże potępili tego potwora. A my sto lat później go przyjęli i wielu z nas uwierzyło w rację tego. Zachód w to uwierzył. Stąd pozwolicie, że zacytuję papieża, by mnie ktoś nie posądził, że mam jakieś awersje. Trzeba jasno, na głos zacząć mówić, co to znaczy być po stronie diabła, czy też Pana Jezusa. Od soboty koniec z mizganiem, że się nagle ktoś na mnie obrazi i z kościoła wyjdzie, a idź gdzie chcesz. Ja nie będę łagodził i mówił, że ten czerwony smok to jest baranek. Tłumaczyłem to teraz na rekolekcjach, jak nam każą mówić, w kościele jest ogromna dziura, wyrwa, leje się woda wiaderkami, a oni nam każą podać komunikat, że u góry kościół lekko jest zawilgocony. To dopiero zrozumiecie po kolejnych spotkaniach z Apokalipsą. Papież Pius dziewiąty w encyklice Qui Pluribus w czterdziestym szóstym roku mówi: takim jest niegodziwa, a z prawem nawet przyrodzonym najbardziej sprzeczna teoria zwana komunizmem. Przypominam, w dwa tysiące drugim papież Jan Paweł drugi wyniósł tego papieża na ołtarz. Jest błogosławiony. No to kogo chcecie słuchać? Śpeców od telewizji, od dys- dysput publicznych, gdzie tak poustawiają dialog, że się okazuje, że my są najgłupsi. Ci, co są w kościele, a oni są wszyscy oświeceni. Z którą, gdy raz zostałaby zastosowana, runęłyby z gruntu wszelkie prawa, stosunki własności, a nawet samo społeczeństwo. Robię teraz Tour de Pologne, jeżdżę po całej Polsce. Zahaczyłem o ziemię zachodnie. Co tam komunizm narobił? Pomorze Zachodnie. Tam jest ziemia przeklęta. Jednych wygnano na zachód, innych przygnano ze wschodu. Dzisiaj tych z zachodu się chce tu przygnać na tę ziemię, a tych przygnanych ze wschodu chce się gdzieś tam wygnać. Jedno cierpienie, tak na zachodzie Polski, jak i na północy. Ten czerwony smok, choć ukrył się do podziemia, ale zostawił swoje mechanizmy. Czy ziemia warmińska nie płacze? Czy ziemia warmińska i Mazur nie ma cierpienia jakiego ogromnego, jak tu wchodzę głębiej?
Jakżem przeżył wewnętrzne doświadczenie, kiedy byłem między Chojnicami a Czułowem, bo tam była granica dawnej Rzeczpospolitej. Ludzie, jakżem wjechał przed Chojnice, jakby mi coś zeszło ze mnie. Jak zobaczyłem polskie miasto Chojnice, tu Kazimierz Jagiellończyk, tu Krzyżaków gonił. Dopiero tu się poczuło, że jest inna ziemia. Tu się poczuło spokój ducha. I papież to przepowiadał sto pięćdziesiąt lat temu, że się zburzą wszelkie stosunki społeczne i będzie krach cywilizacyjny. To się na, w naszych oczach wszystkich stało. Papież Pius dziewiąty w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku pisał: komunizm tak w teorii, jak i w praktyce stawia sobie dwa cele. Najostrzejszą walkę klas i zupełne zniesienie własności prywatnej, a robi to nieskrycie, nie na drodze okrężnej, lecz jawnie, otwarcie, przy użyciu wszelkich, nawet najgwałtowniejszych środków. Ten sam papież o bezbożnym komunizmie w tej encyklice pisał: szybkie rozpowszechnienie się fałsz, fałszów komunizmu, docierających niespostrzeżenie do wszystkich krajów małych, wielkich, wysoko cywilizowanych i niżej stojących, nawet najodleglejszych zakątków ziemi, tłumaczy się również nie, niecną propagandą, której świat zupełnie dotąd nie widział. Co to jest ta niecna propaganda, to dopiero zrozumiemy, jak z morza na pomoc czerwonemu smokowi wyjdzie czarna pantera. To dopiero zrozumiemy, kto pomagał i kto pomaga czerwonemu smokowi. To tyle tylko na potwierdzenie tych faktów, że stoję wraz w, nau- w nauczaniu Kościoła, bo na pewno tu jest niejedna czcigodna osoba, która jest wysłannikiem darów ze strony czerwonego smoka. Pozdrawiam ją i informuję, podając źródła, skąd biorę te słowa do przekazu. A czemu tak mówię? Bo mi nie dają spokoju ani na pień. Dopóki mnie nie ubiją, to będę deptał im po nogach. Bo jeszcze nie zdążyłem przylecieć z Niemiec, a ktoś się wcisnął na Radio Maryja i podał komunikat, że ksiądz Natanek w październiku odwołuje wszędzie rekolekcje. Żebyście wiedzieli, w jakich funkcjonujemy realiach. Idziemy dalej. Na przechadzkę z czerwonym smokiem. Oto Matka Boża mówi: Pan przyoblekł mnie swoją światłością, a Duch Święty swoją boską mocą. Dzięki temu ukazuje się jako wielki znak na niebie. Tu jest nasza nadzieja.
Przy królowej, a w szczególności jeszcze na ziemi warmińskiej, bo ona tu realnie i rzeczywiście była i mówiła po polsku. Przyodział mnie Duchem Świętym swoją boską mocą. Dzięki temu ukazuje się jako znak na niebie niewiasta obleczona w słońce. Powierzone mi zostało zadanie wyrwania ludzkości spod władzy ogromnego czerwonego smoka i doprowadzenia do, ca- do całej jej ludzkości do doskonałego uwielbienia Trójcy Przenajświętszej. To nadaje nam narzędzie. Bierzcie do ręki i módlcie się. Powrócą siostry w Olsztynie, ten proboszcz wróci z wygnania, bo wtedy był Kulturkampf. Bierzcie do ręki różaniec i módlcie się. Dlatego też wszędzie na świecie, mówi Maryja, formuję zastępy, zastęp złożony z moich najmniejszych dzieci i proszę o poświęcenie mojemu niepokalanemu sercu. Przez wiarę i miłość prowadzę je do życia jedynie dla chwały Bożej. Ja sama pielęgnuję je zazdrośnie w moim niebieskim ogrodzie. Wy jesteście tymi kwiatami z tej przepowiedni. Nieustający różaniec założony przez tych maluczkich, najmniejszych. Prorocze słowa wypowiedział do jednej, do pani Usi, waszej liderki, kardynał Dziwisz w tym roku w maju. Organizujcie się w tych małych grupkach i w tym wymiarze waszych domostw i małych wspólnot. Inaczej tego smoka nie pokonamy, bo jak zobaczycie wykład drugi i trzeci, on bardzo daleko wszedł do kościoła. Papież Paweł szósty mówi jasno dramatyczne słowa, że czuje swąd diabła w kościele. Dlatego na tych maluczkich, na tego typu ruchach w kościele ostoi się Kościół i przyjdzie ratunek dla świata. Pamiętajcie, że was Matka Boża zazdrośnie pielęgnuje w swoim ogrodzie. Ja tu też do was przywożę dwie moje kompanie nieustającego różańca. Modlimy się zawsze piętnastego każdego miesiąca. Na, to było w tym roku na piętnastego sierpnia na pustelni poświęciłem Chrystusa Króla. Z młodzieży, z moich wychowawców osiemnasto-nastoletnich założyłem jazdę czterdziestu ośmiu i z dorosłych, co byli. Przyjeżdżam z tymi dwoma kompaniami. Nie ma innego sposobu, choćby jakie dekrety wydali, modlić się mi nie zabronią.
Dlatego pozwólcie, że w tym momencie ubiorę sobie na piersi ręgraf. Zapomniałem o tym, a Matka Boża musi być blisko. Temu potworowi ugięły się nogi. W wymiarze polskim zaczął go osłabiać, bo to się, on się zachwiał na ziemi polskiej. Zaczął go osłabiać kardynał Hlond, to go sprzątnięto. Później biczem dla nich był kardynał Wyszyński. To był prorok tysiąclecia. On pokazał, którędy pójdzie wojna z tym czerwonym smokiem. W najnowszej książce pokażę tą całą analizę. Na łopatki czerwonego smoka rozłożył papież Jan Paweł drugi, wypełniając tą swoją misję totus tuus i dopełniając przepowiedni fatimskich. Obiecałem, że będę po pół godziny mówił. Mam jeszcze dwie minuty, więc zapowiem, co się jutro wydarzy. I ujrzałem bestię wychodzącą z morza, mającą dziesięć rogów i siedem głów. I na rogach jej dziesięć diademów, a na jej głowie imiona bluźniercze. Bestia, którą widziałem, podobna była do pantery, lwy jej jakby niedźwiedzia, paszcza jej niby paszcza lwa. Smok dał jej moc, swój tron i wielką władzę. Panterę będziemy nazwali czarną, bo ona działa w ukryciu, jej nie ma. Jej działanie jest całkowicie podobne do szatana. Najlepiej lubi noc. Ma wpływ na wasz bieg, bieg narodów, ale jej nie widać. Stąd pantera czarna. Kto jest z punktu historii panterą czarną? To jest masoneria.
Oni tu przyjdą ze złożonymi rękoma i będą wam oddawali hołd Matce Bożej przed wyborami. Będą się kropili wodą święconą. Kapłani będą im obrączki na rękę nakładali. Będą ich w ukryciu chrzcili. Byście wy uwierzyli, że oni są namaszczeni. To jest czarna pantera. Bestia czerwona, smok czerwony. Robił to oficjalnie i się określił, że wytępi Boga. Pantera czarna robi to w białych rękawiczkach. I robi to skutecznie. A jak to czyni i jakich używa metod, jutro wam o tym wszystkim powie. Amen. Bo mi ta myśl jutro ucieknie, bo to się, te rozważania się rodzą, bo one potrzebują czasu. Zwornikiem dla zrozumienia współczesnej historii, sto, historii polskiej i Kościoła to jest rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty. Okrągły stół. Czerwony smok przekazał władzę czarnej panterze. Bo mi to mi przyleciało teraz. Tylko przykład. Czerwony smok przekazał władzę czarnej panterze, bo przychodzi mu na pomoc. By zrozumieć to moje myślenie, komunizm urodziła czarna pantera jeszcze wcześniej. Hitleryzm urodziła czarna pantera jeszcze wcześniej. Że się komunizm wycofał, to czarna pantera dała rozkaz, bo już nie byli w stanie dłużej ujechać, bo był krach gospodarczy tego systemu wszędzie. Może nam niebiosa przyjdą z pomocą, bo teraz się wali czarna pantera. Moi drodzy, na świętej ziemi stanęła wczoraj moja noga. Nieprawdopodobne przeżycia wewnętrzne, że tu kiedyś była Matka Boża i obiecała, że tu będzie zawsze. O cudowna ziemio warmińska, że Bóg Ciebie tak wyróżnił. Nabraliśmy już prędkości Triduum. Zaznaczam, że ja jestem skończony choleryk. Przy modlitwie hamuję ile mogę, choć chciałbym szybciej, a to tak schodzi. Więc ojcom za cierpliwość, Państwu za piękną czytania i modlitwy. Msza o dwunastej będzie miała taki sam przebieg jutro.
O osiemnastej podobnie, natomiast w niedzielę dostosujemy się już do rytmu parafii, by nie burzyć następcom, następcom mszy świętej, bo przez tą modlitwę nikomu nic krzywdy nie czynimy, bo zagospodarowujemy swój czas i jakby się komuś spieszyło, no to zrozumcie, ja przyjechałem z południa Polski, wy z różnych stron, no to przyjechaliśmy tu na piętnaście minut. To to samo mamy w chałupie, nie? No to po co tu przyjeżdżać? Stąd patrzę na zegarek, nie jest tak źle, ósma za trzy minuty. O dwudziestej pierwszej tu ojcowie poprowadzą apel yy, jasnogórski, a po apelu idziemy sobie na drogę krzyżową, więc zapraszam na spokojne rozmodlenie się. W ciągu tej godziny wszyscy potraficie porządnie pojeść, że nikt nie umrze. Przybywam tu również, by zachęcić was do udziału w wielkiej nowennie uwolnienia świata, bo po to podprowadzam te kazania. Na hali Malinowej w parafii, gdzie pochodzi ksiądz Józio, w Sidzinie, miesiąc temu ogłosiłem wielką, no, wielką nowennę uwolnienia świata dwa tysiące osiem dwa tysiące siedemnaście. W dwa tysiące siedemnastym masoni mają trzystulecie, będą chcieli przejąć całkowitą władzę nad światem. A my mamy trzystulecie koronacji Częstochowy, stulecie objawień fatimskich i czcigodni ojcowie sto czterdzieści lat Gietrzwałdu. To jeszcze na tych płytach dopiszemy, by pokazać. I to wszystko będzie wciągnięte w dzieło intronizacji Chrystusa Króla. Podam wytyczne na cały rok, jak to będzie wyglądało. A wedle wizji kardynała Hlonda to Matka Boża podprowadza pod Chrystusa Króla, że dopiero po jej pełni, mówił kardynał, zatriumfuje Chrystus nad światem. Jak ktoś tego pojąć nie może, no to musi prosić o łaskę poznania, bo Izajasz jasno mówi, że nie każdemu to jest dane. To dopiero zrozumiemy, jak wejdziemy w czarną panterę, a co dopiero jak dotkniemy baranka z rogami biblijnego. Czujcie się jak u siebie w domu, bo my są u Matki Bożej. A jak było pięknie u Matki Bożej, to wam opowiem jutro, jak Arturo Baron, wizjoner włoski, sześć godzin był w pokoiku Matki Bożej. W Nazarecie. My są u Matki Bożej, my są w chałupie, u mamy. Oczywiście szkód ludzkich nie poróbcie, nie? Porządek zostawić, papierki, inne rzeczy organizacyjne, żeby nam później nie przypisywano, że przyjechała tłuszcza. Bo tu nas przyjmują sercem, czekają na nas, dają swój czas, więc my też okażmy w drugą stronę miłość.
Tu do was nie przyjechałem sam. Na ołtarzu mam pięć relikwiarzy. Jan Bosko na podstawie tych dwóch kolumn buduje wizję oczyszczenia świata i zapowiedzianą karę. Jan Paweł drugi, który przepowiedział Apokalipsę. Andrzej Bobola, święty, który będzie patronem czasów oczyszczenia. I święty Ojciec Pio. Ja, ja byłem w nim zakochany jako kleryk, a później się wcisnął do mojej grupy modlitewnej. Stąd tu jego obraz włożę też, żebyście wiedzieli, że nie jestem sam. Mam tu potężną obstawę. Jest tylko jedna sprawa, byście wy i my, kapłani, się nie bali. To jest to, co wam dzisiaj czytałem w Izajaszu. Bo kto się boi, to już jest synem diabła, bo on potrzebuje tchórzów. To wam pokażę przy baranku paschalnym, na czym polegają ich triki i przy, i przy panterze czarnej. Jak was opanuje lęk, to się wszyscy pakujcie i chowajcie do piwnic, bo to, to, co takiego żołnierza? Więc zaznaczam, mam tu świętych. Yy, księdza proboszcza poproszę, żeby później podawał do ucałowania. To dziś zaczniemy od papieża naszego, Jana Pawła, bo to dzień papieski. I po każdej mszy świętej jednego świętego będę wam podawał do uczczenia, by pobudzać waszą wiarę. To jest takie proste, mamy taki potencjał. Wszystko nam wyrżnęła ta pantera i baranek rogaty. Wszystko nam w kościele wyrżnięli. Chcą jeszcze wyrżnąć ołtarz. Tu padną i padną na polskiej ziemi. Mnie kolan nikt nie wyprostuje, bo udowodnię wszystkim atakującym, że kłamią, stosują bypassy, dokonują przekręstw historycznych. Po to mnie na studia posłano, że im udowadniam, że kłamią i taki nie jest nurt Kościoła. Papież Benedykt od dwudziestego dziewiątego, czyli od imienin mojego świętego patrona Piotra, komunię daje na klęcząco i na, i na, na usta. Nie daje inaczej już, skończyło się. A to dzięki Polsce, bo wiele grup modlitewnych protestowało do niego po wizycie w Stanach Zjednoczonych. Co on wyrabia, że baby komunię rozdaje, on na rękę daje, to jest Kościół? Ja te pisma widziałem, w ręku miałem. To zasługa wielu grup polskich, to szło tysiącami do Rzymu, o czym nikt nie wiedział. Dziś się wczytywałem dokładnie w objawienia gietrzwałdzkie, więc ta, ta Matka Boża zażądała sakrum, że przychodzili się modlić, ale tam nie było modlitwy, to przyszły baranki Boże, patrząc, co się dzieje, a nie na uwielbienie Boga. I Matka Boża płakała, zażądała, by i proboszcz zmienił system modlitwy na kolana, stanami poukładanymi i mówimy, co Matka Boża mówi.
Wszystkim na te triduum, na te trzy dni święte sił życzę. Niech nam Bóg błogosławi. Jeśli możecie, to na błogosławieństwo też uklęknijcie, bo Kościół Święty przez wieki, kiedy błogosławił, lud uklękał na kolana. Bo błogosławieństwo kapłana jest błogosławieństwem samego Pana Jezusa. Czytać objawienia Kataliny Rivas, czytać Wandę Malczewską, to się przekonacie, jaka tu jest wielka potęga Boga i cudowne działanie Pana Jezusa przez nas kapłanów. Pan z wami. Was wszystkich tu obecnych, obecne dusze czyńców na tej modlitwie, cały Gietrzwałd, wasze domy błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Z dawna Polski Tyś królową, Maryjo, Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę. Twe królestwo weź rękę.